Bogdan Wąchała. Kiedyś, możesz już nie pamiętać, uczyłaś mnie wierzyć w siebie, mamo. W niepogodę w wiersze zamieniałaś dni. Pewnego dnia zrozumiałem, dlaczego. Byłaś moją gwiazdą polarną, rozświetlałaś mi natchnienia niebo. Tak, brakuje mi ciebie, mamo. Chciałbym znów z tobą być. Z uporem szukałem drogowskazów, jak żyć. Kochać jak ty, mamo. Każdą najmniejszą chwilę niczym kielich do dna wychylić, od świtu z natchnionym uporem oddychać, by czuć i śnić. Tak brakuje mi ciebie, mamo. Chciałbym znów z tobą być. Byłem twoim okrętem, płynęliśmy na przekór chorobie. Ból, fale łez i smutek, noce poświęcone, mamo, tobie. Oddałbym wszystko, piękna, za jeden normalny dzień. Tak bałem się o ciebie, mamo. Chciałem znów małym być. Mamo, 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 chciałbym znów małym być. Czytał Bogdan Dmowski.